Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Chwalmy Pana, bo jest to cud w oczach naszych i to On to sprawił, że posłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, pomimo prawa śmierci. I dlatego radujemy się tą prawdą i tej prawdy nie wolno zatrzymać dla siebie. Trzeba nią się dzielić z tymi, którzy może odeszli już z tych dróg Chrystusowych albo są na peryferiach, jak mówi Ojciec Święty Franciszek, po to, żeby na nowo usłyszeli, że Chrystus dla nich zmartwychwstał, tak jak dla nich stał się jedynym odkupicielem człowieka i świata. I pragnę nawiązać do bardzo ważnego wydarzenia, bo dwudziestego szóstego marca dwutysięcznego roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi, pielgrzymując po ziemi Chrystusa Zbawiciela i Jego Matki, wszedł do wieczernika, aby sprawować Eucharystię. I powiedział bardzo znamienne słowa. Po czterystu pięćdziesięciu latach Piotr wrócił do wieczernika, bo my wszyscy jesteśmy i staliśmy się z wieczernika, kiedy Chrystus pomiędzy nami chodzi, żyje i karmi nas swoim słowem, ciałem i krwią. Ale później wszedł również do grobu i powiedział, wychodząc, chcę powtórzyć za Piotrem, grób jest pusty, nie ma go tutaj, zmartwychwstał jako pierwszy. I to jest nasza pewność, którą trzeba dzielić z innymi. To jest nasza nadzieja, która zawieść nie może, bo rozlana jest przez Ducha Świętego w naszych sercach. I dlatego bardzo serdecznie pozdrawiając i życząc tej nadziei, którą pokładamy w Chrystusie, dla wszystkich naszych redaktorów i współpracowników Prawdy, Tygodnika Katolickiego Niedziela, jak również telewizji Trwam, która przekazuje te orędzie wielkanocne aż po krańce świata. Oczywiście nasze środki społecznego przekazu są ograniczone, ale cieszymy się, że możemy docierać do naszych rodaków również za granicą poprzez przekaz sieci internetowych i w ogóle wszystkich ludzi dobrej woli. Dlatego życząc radosnych i pełnych spokoju, pomimo wydarzeń bardzo dramatycznych, zarówno w Ziemi Świętej, jak i na Ukrainie pobliskiej, wszystkim życzę pokoju, który idzie od Chrystusa zmartwychwstałego, który właśnie tym słowem pokój wam pozdrowił swoich uczniów, spotykając się z nimi w wieczerniku już po tajemnicy swojego zmartwychwstania. I z serca wam wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Alleluja.